Wydarzyła się rzecz bez precedensu w historii polskiego internetu. Wyobraź sobie, drogi Wojtku, że kiedy wrzuciłem wnętrze gotowego wnętrza, tego wnętrza, w którym stoimy, na kilkaset komentarzy, ba, nawet chyba ponad 1000 komentarzy, bo to zrobiło wielkie wow, nie pojawił się ani jeden hejt. Ba, nie było nawet ani jednego negatywnego komentarza. A wszystko to zapewne za sprawą tego drewna i to drewna od ciebie, Wojtek, Regalia.
Ludzie, którzy lubią takie wnętrza, zazwyczaj są pozytywnie nastawieni.
Takiego wnętrza nie da się nie lubić.
Takich mamy takich mamy klientów, którzy są pozytywnie nastawieni. Rzeczywiście obserwowałem to, tam chyba było nawet ponad 2000 komentarzy.
A wręcz.
Więc wszystkich nie czytałem, ale tak rzeczywiście wszyscy to pozytywnie odebrali. Często słyszę od klientów, że w takim wnętrzu oni odpoczywają.
Można leżeć i po prostu gapić się w sufit.
Tak, bo każda deska jest inna, zwróćmy uwagę, nie ma takiej samej deski. Każda coś w sobie niesie. To są deski dachowe, czyli one 100 lat służyły jako, no były na dachu, to dachówka.
Mhm. Czy nikt ich przez 100 lat nawet nie widział?
Nie, no one po prostu były zakryte. Deska nazywana jest spod strzechy, to jest taka nasza nazwa własna. Trzeba oczywiście ją zdjąć w czasie zazwyczaj remontów dachów, to dzieje się bardzo często. I potem trzeba to drewno, te deski odgwoździć, trzeba je wyczyścić, żeby nie zniszczyć patyny, bo to nie chodzi o to, żeby wyrównać to na gładkie, tak?
Właśnie, właśnie, właśnie. Bo ona nagle staje się nowa.
Tak, i on wygląda jak nowa. No, potem ważny proces suszenia drewna. To nie jest tak, że to drewno już jak ma 100 lat, to już nie trzeba tego suszyć.
Aha.
Suszy się z kilku powodów. Wilgotność na zewnątrz jest inna niż wilgotność w domu, więc trzeba obniżyć wilgotność.
Mhm. Mhm. A co z robakami, które tam przez 100 lat na pewno miały fajny domek?
No, dlatego jest to odpowiedni proces suszenia drewna. Jako ciekawostkę jeszcze powiem, że suszymy drewno przy biogazowni, czyli to ciepło do suszenia drewna jest też odpadem przy produkcji biogazu, tak?
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Więc wszystko z odzysku.
Świetne.
<laughs> Dlatego odpowiednie temperatury przez odpowiedni okres powodują, że tam nic nie ma, dlatego dajemy na nasze meble 10 lat gwarancji. To jest olbrzymi spokój, bo jesteśmy pewni, co wykonujemy i że jest to fitosanitarne.
No tak. Najpiękniejszy element tego domu, jak dla mnie oczywiście, wszystko jest piękne, ale taki naj, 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 top of the top, to jest ten stół. Ja jadę po nim ręką, czuję jego teksturę i czuję zarazem tę historię.
Stół wykonany z drewna ręcznie rżniętego, bo 100 lat temu nie używano, tak jak dzisiaj, maszyn takich nowoczesnych traków, albo robiono to ręcznie, albo ciosano. Ręcznie rżnięte drewno jest, jak sam przyznasz, funkcjonalne, można spokojnie na tym zjeść obiad czy wypić coś, no, przy stole. Natomiast <laughs> tak.
Coś. I mamy jedną pewność, że to jest jeden, jedyny taki stół na świecie. I drugiego takiego nie ma.
I co jest bardzo ważne, że ta patyna stuletnia jest zachowana. To nie jest przyciemnione drewno, tylko to jest oryginalny kolor. Poza tym, że jest piękna, to również jest bardzo odporna na zabrudzenia. Oczywiście zabezpieczamy to wysokiej jakości olejowoskami, ale poza tym ta patyna ma coś w sobie takiego, że chroni właśnie przed plamami.
Te dziury po czym są?
No po gwoździach akurat kwadratowych nawet.
Kwadratowych, czyli starych.
Tak. Tak, no bo to około 100 lat ma każde drewno, które tutaj posiadasz, więc 100 lat ma drewno, a drzewa rosły jeszcze 100, 150 lat, tak?
Mhm. No tak, niesamowite.
Więc można powiedzieć, że 250 lat temu zaczęliśmy myśleć o meblach dla ciebie.
<laughs> Bardzo dziękuję, bardzo mi miło. Teraz jestem przekonany, że każdy, kto nas ogląda, już na tym etapie pyta, no dobra, a ile to kosztuje? I teraz pytanie jest takie, czy taki stół ma wartość dobrego, nowego stołu?
5, 6, 7 w tych granicach.
Czyli tak.
Natomiast ja też takimi pojedynczymi meblami już się nie zajmuję w firmie. My tworzymy raczej kompleksowe wyposażenia, czy tak jak u ciebie.
Jest jeszcze jeden genialny element, który chcę wam pokazać.
A jeszcze zobaczcie, jedną rzecz może zauważę.
No.
To akurat są też nasze krzesła i co jest ważne, że wykorzystujemy również metal z odzysku, tak? Czyli to jest to, co widzimy, te wżery, te niedoskonałości, to jest wypadkowa upływu czasu, a nie jakiejś chemii czy postarzania.
No dobra, tu mamy stary pręt, ale tutaj <laughs> stara rura to jedno, nie?
A tu starą rurę.
Ale co to jest na tej starej rurze? To jest od jakiegoś ciągnika fotel?
Tak, to jest od 60 podejrzewam, to jest jeszcze dużo starsza konstrukcja.
Co to jest?
Podstawa jest z koła, felga z koła starego wozu, taka felga.
Efekt jest przeznakomity. Ale to znaczy, że wy musicie po jakichś złomowiskach jeździć, szperacie, szukacie, macie swoich złomiarzy, nie wiem, na outsourcingu.
Tak, my mamy takie różne tak hobby. <laughs> Tak, mamy. No kilkanaście lat działamy, więc już wszyscy nas znają.
Zaczynałeś od jeżdżenia właśnie po złomowiskach?
To tak, jeszcze niedawno jeździłem, zawsze w piątek miałem taki dzień. Dzień wypadu na złomowiska. I to, no to śmiesznie wyglądało. Miałem pseudonim Śmieciarz w okolicy, <laughs> więc... <laughs> Ale ja się nigdy nie przejmuję opiniami ludzi, no bo bym nic nie stworzył, bo 15 lat temu jak zaczynałem to, co robię dzisiaj, no to pamiętacie Państwo 2007-2008 rok, to trochę ludzie inaczej na to się zapatrywali.
Prehistoria. Tak. Wojtku, tylko jedna rzecz, zanim przejdziemy dalej z nagraniem, chciałbym zgłosić tutaj skazę, żeby ten stopień był jednak do wymiany, nie?
Mhm.
Bo to nie wiem, jakieś takie...
Okej. Chętnie go wymienimy, bo nie doliczałem Ci za ten stopień, bo to jest stuletni znak ciesielski, czyli 100 lat temu ktoś, robiąc konstrukcję dachu, zaznaczał sobie kolejne belki.
Aha.
I to jest rzymskie 4 z takim, to nie wiem, trim to chyba się nazywa, no u góry tam chyba też coś powinno być.
Co ty opowiadasz?
No takie ci wybrałem, ale no oczywiście sprzedam drożej, a tobie dam te bez znaku.
Nie, spoko, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
Pięknie, co?
No, tego ci zazdroszczę. Widok naprawdę niebywały.
No, robi robotę.
No i te brzozy.
Drzwi do natury. O, a propos, a skąd te drzwi?
Tak.
Z natury.
To jest rdzeń belki, czyli tak na przykład stół był z tej zewnętrznej części belki, to z rdzenia belek na przykład robimy drzwi, takie gładsze formy, no problem.
Tak. Mhm. A czy ten design tych drzwi jest inspirowany drzwiami z lat, kiedy to drewno właśnie było używane?
Znaczy tak, no bo takie krzyżowe, tak, to wzmocnienia kiedyś musiały być wykonane, żeby w ogóle drewno nie pracowało.
Mhm.
Przy wrotach często widzimy to na Podlasiu.
Tak.
No i stąd, no tak wszystko, co w ogóle robimy, to jest jakaś inspiracja tymi czasami przeszłymi.
Mhm, mhm. Dawnymi. Mhm.
Tak. Tutaj zobacz, nawet z kawałków desek różnego rodzaju. Tu masz ciemnobrązową deskę, widzisz tutaj, które są wypalone mocniej przez słońce.
Mhm, mhm.
Został wykonany taki stolik, tak?
Pasuje totalnie.
Pasuje.
No i te krzesła. Teoretycznie, jak je pierwszy raz zobaczyłem, myślę sobie, kurde, to będzie niewygodne.
No. No.
No przecież jak na tym siedzieć, nie? Ale nie widziałem jednego, to od razu wam pokażę.
Tak.
Tu jest zawias. I teraz krzesło, które teoretycznie wygląda jak krzesło za karę, kiedy na nim siadamy, automatycznie dostosowuje się do pleców i jest to najwygodniejsze krzesło, na jakim siedziałem.
<laughs> Tak.
Fotel właściwie.
Też myślę, że fajnie ci się pracuje przy tym blacie, przy tym biurku.
O panie miły, to jest rewelacja.
Tak. No. To troszkę zrobiliśmy bardziej hardkorowo niż stół, ale no myślę, że fajnie, jak siedzisz, dotykasz to, to w ogóle jest inaczej, tak?
Bo on już jest taki hardkorowy zupełnie, nie?
Właśnie nie lakierujemy drewna, dlatego że w ogóle lakier to niszczy drewno, ale poza tym nie czujesz tej natury, tak?
Tak. Mhm.
Tego dotyku drewna, które jest naprawdę niesamowite.
Mhm, mhm, mhm.
Na pewno się lepiej pracuje przy takim stole niż przy stole takiej płyty, gdzie nie masz, tak.
Zdecydowanie, znaczy książka napisana przy tym biurku, a książka napisana przy nowym ze sklepu, takim wyprodukowanym w 23 roku, no to chyba nie byłaby ta sama książka. Podłoga. No też robi wrażenie, powiem ci, kosmiczne.
Znaczy podłoga jest nie do podrobienia, ponieważ jest to podłoga, nazwałem tą deską młyńską i rzeczywiście to była podłoga w młynach, w spichlerzach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest to twarda podłoga, mimo że to jest podłoga sosnowa, to gwarantuje, że ona się nie zarysuje, a nowa dębowa się zarysuje.
Mhm.
Ponieważ to jest 100 lat potem ktoś chodził, przesuwał zboże czy ziarno, to po prostu ona jest już wypracowana, tak?
Mhm. No tak, no tak. Więc nawet jakby ktoś, nawet nie wiem jakim cudem ktoś by ją zarysował, to i tak będzie pasować.
To nie jest szczotkowane, tylko to jest... Tak, to nawet będzie ładniejsza.
Jesteście na tyle kompleksowi, że wasze elementy to jest nie tylko to, co w środku, ale również elewacja. I ta cegła, rozumiem, też nie jest robiona na starą, tylko jest stara.
Tak, znaczy u nas nie ma żadnych podróbek. <laughs> Wszystko jest wykonane ze starych materiałów.
A tutaj też nie ma podróbek, dlatego nie będziemy o tym gadać w środku, tylko na zewnątrz idziemy.
Aha.
Ależ pięknie dzisiaj jest na zewnątrz. Ależ piękna cegła. Też od nich. Znaczy od was.
<laughs> Rozumiem.
Dla was. I teraz tak. Jesteśmy na terenach Prus.
Byłych Prus.
Dokładnie. Byłych Prus pewnie. Jezus, co za faux pas. Teraz mogę mieć naprawdę nieprzyjemności. Ale nie wycinamy tego, bo to jest internet. Ja tutaj widzę Szwarcyński Wodomit.
No, Wormdit, czyli Orneta.
A Wormdit. Miejscowość, nazwa miejscowości.
Tak, Orneta, czyli miasto na Warmii. Tu jesteśmy na Mazurach, a to jest miejscowość na Warmii.
Aha.
No, około 2 godzin stąd, więc można powiedzieć, że ten sam rejon warmińsko-mazurski.
Czyli cegła pokonała 100 lat i jakieś 100 kilometrów.
No, ponad 100 lat. Mhm.
Dzisiaj domów z cegły oczywiście się już nie buduje, no bo...
Można.
Znaczy, oczywiście można, ale zazwyczaj się tego nie robi.
Można, tak.
To jest dom z turbonowoczesnej technologii, bloczki 3E perlitowe, które nawet nie wymagają ucieplenia. To jest po prostu przyklejone na siatkę do tego bloczka i to jest płyteczka.
Płytka ceglana.
To nie jest cegła. Ona tylko wygląda jak cegła. Chociaż jest cegła, tylko przycięta.
Tak, jest to płytka ceglana wykonana ze starej cegły. No i te znaki widzisz. Dobrze, że majster odwrotnie tego nie zrobił, bo to tak, często tak bywa.
A no. Czyli kolejne, załóżmy, nie wiem, tam 200 lat <laughs> leżałoby w zapomnieniu.
<laughs> Tak, dokładnie. No ale widzisz, będzie żyło.
Czy udało ci się odnaleźć tę cegielnię pod tej nazwie?
No znalazłem, że jest taka, tylko jeszcze nie poszukałem, czy też się zajmują cegłami, ale na pewno się wystrojem czy wyposażeniem takich domów zajmują. Może to ta sama rodzina. Zrobię zdjęcie i im wyślę. Zobaczymy, czy to
Niesamowite, nieprawdopodobne.
czy to ci sami ludzie, czy ta sama rodzina.
No powiem ci, że jak tak wszystko to jeszcze z tobą przyszedłem, taka duma mnie rozpiera, że ja to mam, że naprawdę biznes biznesem, ale to jest pasja, którą czuć, która wychodzi z każdego słoja tego drewna i z każdego odcisku w tej cegle.
Dziękuję za dobre słowo, to motywuje do dalszej pracy.
Gdzie was znaleźć, bo na pewno teraz to jest kolejne pytanie widzów.
Działamy na Warmii, na pięknej Warmii. Zapraszam też do odwiedzenia naszego rejonu. Zawsze można przyjechać też do naszego biura, które mieści się w Starej Oborze, no bo jakby to było, gdybyśmy byli w nowoczesnym budynku. A nasza strona to regalia.eu. Ruszamy na podbój zachodu.
Co znaczy na podbój zachodu?
No, rozwijamy rynki zagraniczne, żeby pokazać, jakiej jakości może być polski produkt, więc myślę, że też, no ja jestem osobiście dumny z tego, że udało się stworzyć markę, która może konkurować z wszystkimi firmami za granicą.
Niemcy, Holandia.
Szwecja, Dania, Włochy, Szwajcaria.
Ale to jest piękne, ale to jest wspaniałe. Kurczę, fajnie jak dobrzy ludzie mają dobrze. Bardzo się cieszę.
Ja każdemu życzę jak najlepiej.
Życzę powodzenia. <laughs> Dokładnie to. I dobro wraca.
<laughs> Tak.
I mamy to. Dziękuję bardzo. A, tylko jedna rzecz, proszę Państwa. Ja byłem w tej manufakturze i strona internetowa w ogóle nic, nawet najlepszego w internecie, nie odda tego klimatu, który tam się dzieje.
No, zobaczycie pewno niedługo.
Dziękuję bardzo.
Cześć.
Dzięki. Teraz majestatyczne wyjście z kadru. Wychodzimy. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Cześć, papa. Oglądaliście Chajzer buduje. Cześć.